Witamy Państwa. Gościem P H T V jest pan Arkadiusz Stelmach z Instytutu Księdza Piotra Skargi. Witam Państwa. Szczęść Boże. Spotykamy się, by porozmawiać o świętym Ludwiku Marii Grignion de Montfort i jego traktacie o prawdziwym nabożeństwie do Najświętszej Maryi Panny. I pierwsze pytanie, jakie się nasuwa, kiedy widzi się tytuł tego traktatu, to jest jego prawdziwość, słowo prawdziwe. Na czym polega ta prawdziwość tego, tego nabożeństwa, o którym pisze święty, święty Ludwik?
Tak, bardzo ważne, że rozmawiamy o tym dziele i o świętym Ludwiku Marii Grignion de Montfort. Jak sami Państwo widzą, to jest rzeczywiście niewielkich rozmiarów książeczka, takie dziełko można powiedzieć, ale jest to książka, uważam, niezwykle ważna dla pobożności katolickiej, dla teologii katolickiej również i szczególnie dla teologii maryjnej. Właśnie tutaj jest to, to słowo prawdziwy zawarte. Dlaczego? Święty Ludwik w sposób genialny i bardzo prosty właśnie na kartach tego, tego traktatu przede wszystkim pokazuje nam tak naprawdę, przypomina nam, kim jest Matka Boża, kim jest Maryja. On jak gdyby u, u, pokazuje nam i uświadamia tą wielką, wielką prawdę ym, o tym, że, że to jest Matka Boga samego. Pokazuje nam, że Bóg tak bardzo wywyższył Matkę Bożą, że właśnie zdecydował się przez nią przyjść na świat. Zdecydował, zdecydował się powierzyć jej do tego stopnia, że przez dziewięć miesięcy przebywał w jej łonie. I tutaj jest takie przepiękne sformułowanie użyte przez świętego Ludwika. On powiedział coś takiego, że o ile kiedyś tam na pra, w prapoczątkach dziejów ludzkości Bóg stworzył raj dla ludzi, w którym obcował z ludźmi, to po upadku pierwszych rodziców jak gdyby z, zrobił coś, coś zupełnie zadziwiającego. Stworzył raj sam dla siebie i ten raj nazwał Maryja. To jest coś zachwycającego. Jak pomedytujemy nad tym, nad tymi słowami, to jest naprawdę coś zadziwiającego. I Właśnie myślę, że ta prawdziwość traktatu polega właśnie na tym, przede wszystkim na tym, na uświadomieniu sobie, kim jest Maryja, jaką ma wielką godność i jaki, jakie jest, jest wielkie znaczenie właśnie Maryi, Matki Bożej, dla naszego uświęcenia się, dla naszego zbawienia i dla naszego spotkania się kiedyś w wieczności z Panem Jezusem. Bo święty Ludwik mówi, zdecydował się przyjść przez Maryję i to coś właśnie znaczy. I on właśnie na łamach traktatu wyjaśnia, że, że to znaczy tyle, że Bóg, Pan Jezus chce, żeby ludzie przychodzili do, nie, do Niego przez Maryję, przez Jego Matkę. I tutaj mamy, wiadomo, mamy również ten dogmat o y, pośrednictwie, o wszechpośrednictwie y, Matki Bożej, y, jeśli chodzi o łaski, czyli że nie ma takiej łaski, która nie przyszłaby do człowieka za pośrednictwem y, Matki Bożej. I ta właśnie wielka prawda, ta właśnie wielka prawda jest, jest jakby fundamentem nabożeństwa, y, y, prawdziwego nabożeństwa do Matki Bożej.
Czyli jeśli chcemy wiedzieć, jak y, powinno wyglądać nasze nabożeństwo do Matki Bożej, to z tej książki się tego dowiemy, z tego traktatu.
Tak jest. Z tego, z tego traktatu się właśnie o tym dowiemy. Tam poznamy te, te, te prawdy na temat Matki Bożej i tam, i tam zostaniemy pouczeni, że ta intuicja, która jest w narodzie polskim już od samego początku, o tej szczególności, o tym szczególnym miejscu Matki Bożej. Kiedyś słyszałem takie powiedzenie, ktoś pięknie powiedział, że naszym, naszym mamo jako narodu, czyli tym takim pierwszym słowem była właśnie Bogu Rodzica. Ta przepiękny, ten przepiękny utwór, który jest u prapoczątku w ogóle naszej, naszej historii. Jest to wielka, wspaniała pieśń na cześć właśnie Boga Rodzicy. Potem w ciągu, w ciągu naszych dziejów, jak gdyby Maryja towarzyszy Polakom w sposób szczególny i kolejne pokolenia miały tą wspaniałą intuicję, aby wiązać się w sposób szczególny z Maryją, aby jej zawierzać losy Polski, aby jej zawierzać swoje losy, również w tych trudnych wydarzeniach. Jak do tej pory takim najwspanialszym aktem tego, tego związku naszego narodu z Matką Bożą, no to był ten słynny właśnie akt dokonany przez króla Jana Kazimierza, gdzie on uczynił z Matki Bożej królową Polski. Także właśnie ten, ta, ta więź jest piękna. I, i święty Ludwik, jak przeczytamy ten traktat, on nas niesamowicie uspokaja, jak gdyby pokazuje nam, mówi, że jesteśmy na, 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 na dobrej, nie na dobrej, na najlepszej drodze właśnie w tym podejściu. I o, o co chodzi jeszcze z tą prawdziwością? Dlatego, że święty Ludwik również to dostrzega, również w jego epoce były takie problemy, że i, i to z pewnością wielu katolików nas tutaj oglądających pewnie słyszało o tym, że z tym nabożeństwem do Matki Bożej to tak nie przesadzajmy, bo jakoby y, wtedy moglibyśmy coś ująć z kultu, Boga samego, prawda?
Utracić.
No przecież jednak Maryja to jest w końcu człowiek, co prawda człowiek, człowiek wyjątkowy, tak, niepokalana, bez grzechu pierworodnego poczęta i tak dalej. Człowiek, który nigdy nie popełnił żadnego najmniejszego nawet grzechu, ale i to jest, i święty Ludwik właśnie mówi, że to jest zupełna nieprawda, że właśnie po co idziemy do Maryi? Po to idziemy do Maryi, żeby ona nas zaprowadziła do Chrystusa. I to jest właśnie ta, ta, ta wielka prawda i jest to wielkie uspokojenie, że nie ma czegoś takiego, nie ma takiego niebezpieczeństwa, że kiedy będziemy gorąco modlić się przed, przed właśnie na przykład w kościele, że będziemy więcej spędzali przez, przed obrazem Matki Bożej niż przed Najświętszym Sakramentem, to tu jest coś złego.
Tylko możemy zyskać.
Dos- tak, dosłownie o tym mówi właśnie święty Ludwik. Mówi, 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 odpowiada na takie zarzuty, że są tacy, którym się to nie podoba, że lud gromadzi się ochoczo przed właśnie i gorliwie przed wizerunkami Matki Bożej, a przed tabernakulum już mniej. No ale przecież o co tutaj chodzi? Matka Boża tak naprawdę, no, nasz obraz częstochowski Matki Bożej, cóż to jest? To jest tak naprawdę wyobrażenie monstrancji. Matka Boża jest jakby tym tronem właśnie Bożym, gdzie, gdzie prawda, Bóg, Syn Boży, zasiada na jej, na jej, na jej tutaj przedramieniu, prawda?
Wskazującym na...
Widzimy właśnie tego, widzimy tego Boga, a Maryja jest właśnie tylko tą drogą, która do Niego prowadzi, jest tą pośredniczką, pośredniczką łask. I naprawdę nie bójmy się tego, nie bójmy się tego i właśnie to, myślę, to ta prawdziwość i to wielkie uspokojenie z traktatu płynie.
Mhm. Jednym z pojawiających się wezwań w tym traktacie jest oddanie się w dobrowolną niewolę Maryi.
Tak, to jest bardzo, no bardzo niepopularne, no, no niewola, zresztą no, rzecz straszna, wiadomo, no, niewolnictwo było rzeczą straszną.
To jest takie niepopularne słowo dzisiaj. Niewo...
I właśnie to jest ciekawe, że żyjemy w, w tej chwili w takim świecie, który no, wolność po, wyniósł ponad wszystko.
Mhm.
W każdej gazecie codziennej, w każdym, w każdym medium i tak dalej znajdziemy jakieś treści, które będą wychwalały tą, tą wolność i wszystko to, co tej wolności, oczywiście pojętej w sposób szczególny jako taką swawolę, e, piętnujące, co, co by się jakoś jej mogło sprzeciwiać.
Wychwalały, tak, tak. Mhm. Wszystko, co przy, przy...
A tu mamy słowo niewolnictwo, czyli jak gdyby wyzbycie się z wolności.
Niewolnictwo.
I to jest, i to jest właśnie ciekawe i to może być nawet taki punkt, który, który nawet może zaciekawi, może skłonić kogoś do sięgnięcia po ten, po ten traktat. I o co tutaj chodzi? Chodzi o to, że tu jest też wyjście z tej prawdy o, o tym, kim jest Matka Boża. Ona jest naszą królową, ale również jest naszą najlepszą matką. Wiadomo, mamy ten testament z krzyża, kiedy Pan Jezus dał nam Maryję jako, jako, jako naszą najlepszą matkę. I teraz tak, dzisiaj w społeczeństwie egalitarnym, w społeczeństwie demokratycznym zanikają już, my już nie mamy okazji nawet doświadczyć czegoś takiego, jak ludzie dawniej, którzy żyli jeszcze w monarchiach, mogli dostar- doświadczyć. Kiedy na przykład prosty człowiek szedł i w jakimś akcie miłości do swojego króla czy do swojej królowej ofiarował jakiś przedmiot, coś, co, no nie wiem, na przykład coś, co sam wykonał, albo jakiś, nie wiem, jakieś, jakieś, załóżmy, że to był rolnik, jakieś płody rolne ofiarował monarchini czy, czy, czy królowi, to yy, czego automatycznie doświadczał? Doświadczał automatycznie wtedy yy, yy, rewanżu ze strony yy, tego obdarowanego, ale w sposób wielokrotnie większy.
Obdarowanego.
Czyli za, załóżmy za, nie wiem, piękny kosz jabłek ofiarowany królowi, król rewanżował się czymś zupełnie, zupełnie yy, yy, przekraczającym wartość właśnie tego skromnego daru, bo doceniał, prawda, ten akt, ten akt miłości wobec siebie ze strony tego poddanego.
Przekraczającym wartość daru. Istotę, tak.
I tutaj właśnie w przypadku Matki Bożej mamy, mamy coś takiego. Co możemy Matce Bożej dać? Co mamy naj, najcenniejszego? Naj, najcenniejszego mamy po prostu siebie samego, swoją wolność i właśnie to niesiemy do Maryi, wyrażając tym samym, dając dowód o naszej ogromnej, całkowitej ufności właśnie w jej pośrednictwo, w jej dobroć, w jej macierzyńską opiekę. I spodziewamy się po tak wielkiej Pani, po tak wielkiej Królowej, która jest wyniesiona ponad wszelkie stworzenie, która jest wyniesiona ponad aniołów, że ona w swej dobroci zrewanżuje się nam czymś niewspółmiernym do tego, czyli yy, yy, ofiaruje nam tak naprawdę wolność dzieci Bożych, czyli wolność najwspanialszą, jaka może być. Wolność, którą będziemy się kiedyś cieszyć, yy, kiedy wreszcie dojdziemy do jej syna, spotkamy się z jej synem właśnie w niebie.
Właśnie, bo to jest ta największa nagroda.
Tak, to jest to największa nagroda. I w tych kategoriach należy na to patrzeć. Oczy, w sposób oczywisty jest, że ofiarowanie tej naszej wolności Mat, Matce Bożej, tak wspaniałej yy, yy, władczyni, spotka się tylko z dobrem z jej strony, dlatego że nie może się spotkać z niczym złym. Także nie może dojść do czegoś takiego, że ta wspaniała królowa nadużyje jak, w jakiś sposób tej naszej ofiary. Tak jak tutaj na ziemi, no jest takie ryzyko, że niedoskonały, grzeszny człowiek mógłby nadużyć swojej, swojej władzy nad, nad niewolnikiem, prawda?
Można nadużyć, oczywiście.
No niestety, zły duch działa, no mogłoby się coś takiego stać. Tutaj nie ma nawet cienia obawy. Nawet cienia obawy. Matka Boża nas weźmie, przygarnie, będziemy mieć, nawet mało tego, będziemy mieć gwarancję, że będziemy zawsze przy niej, a wiadomo, że dopóki człowiek żyje, dopóki, dopóty człowiek walczy. Człowiek walczy przeciwko światu, przeciwko swojemu ciału przeciw, i przeciwko właśnie mocom i zwierzchnościom, czyli walczy przeciwko złym duchom.
Mocą i zwierzchnością.
A jak wiemy, teologia katolicka nas uczy i święty Ludwik również, Matka Boża jest największym postrachem duchów piekielnych.
O czym, o czym Lud, święty Ludwik wielokrotnie wspomina.
Wielokrotnie o tym wspomina.
Wielokrotnie wspomina. A czy można tak y, powiedzieć, że nasza pobożność maryjna, jej jakość, której możemy się właśnie nauczyć między innymi z, tej, z tego traktatu, jest takim probierzem naszego katolicyzmu?
No dokładnie. Kiedyś pamiętam mój kolega, który podróżował po Szwajcarii, no wiadomo, jak dzisiaj często te współczesne kościoły zupełnie są budowane jakby na przekór pewnym regułom wypracowanym przez wieki przez Kościół, jak powinna budować, wyglądać świątynia katolicka. No pamiętam, że kiedyś wszedł do takiej świątyni i dosłownie nie był pewien, czy jest w kościele, wiadomo, Szwajcaria, więc są kantony protestanckie i katolickie, albo może czasami na jednej ulicy niemalże są, jest kościół taki i taki.
Protestanckie. Mhm, sąsiadujące.
No nie był pewien. I mówi tak, co go uspokoiło? Kiedy gdzieś tam w bocznym ołtarzu malutka jakaś figurka Matki Bożej stała. No od razu był pewien, prawda? Jestem w kościele katolickim.
Wiedział, gdzie jest, oczywiście.
I rzeczywiście tak jest. Rzeczywiście ja myślę, że takim probierzem w tych naszych bardzo trudnych czasach jest pobożność maryjna. Im większa ta pobożność maryjna, tym większa gwarancja, że dane środowisko, dany, dany człowiek jest, dany naród nawet jest właśnie katolicki i jest, jest bliżej rzeczywiście tego, tego właściwego kursu
Dany naród. Właśnie. Bliżej drogi, prawdy i życia.
drogi, drogi prawdy i życia. Tak jest. To jest, to jest ewidentne. Tutaj też jest ten słynny sen, o którym tu na pewno nasi widzowie słyszeli, czytali. Sen świętego Jana Bosko, który jak gdyby miał bardzo dużo takich symbolicznych snów. Jeden sen, sen wyglądał tak, że widział wzburzone morze, statek, który na tym wzburzonym morzu był miotany falami i wydawało, wydawało się, że te fale go pochłoną. Ale zobaczył, że właśnie ten statek jest, przy, jest przycumowany łańcuchami do dwóch kolumn. Jedna kolumna to była kolumna, na której był Najświętszy Sakrament i druga to była kolumna, na którym była właśnie Maryja.
Zresztą ta metafora tego statku do dzisiejszych czasów doskonale nam pasuje.
No, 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 no dokładnie. Także to, to dzieło świętego Ludwika Marii Grignion de Montfort powinno być naprawdę czytane, zwłaszcza w polskim narodzie, w, w narodzie maryjnym. I ta myśl powinna być rozwijana. To powinno być bardzo często omawiane, myślę, na rekolekcjach, podczas kazań. Teraz, teraz zbliża się maj, czyli miesiąc właśnie szczególny, gdzie tu jest kapitalny po prostu właśnie materiał do rozważań i przypomnienia sobie całej tej maryjnej teologii.
Szczególny dla okazja.
A właściwemu zrozumieniu właśnie służy ta lektura.
Służy ta lektura, służy, służy ta lektura.
Bez wątpienia.
Wiadomo, jesteśmy w takich czasach, że y, rzeczywiście w ostatnich, powiedzmy, stu, stu kilkudziesięciu latach te prawdy maryjne zostają w sposób szczególny też y, objawiane. Tutaj papieże y, kolejne dogmaty maryjne ogłaszają, ale, ale również, ale, ale właśnie, ale również mamy, mamy ostatnie dwieście lat, to jest czas taki też bezprecedensowy w historii Kościoła, gdzie Maryja sama przychodzi i mamy tę serię wielkich objawień fatimskich uznanych przez Kościół, prawda?
Fatima, Akita.
Mamy y, Ridibac w Paryżu, y, mamy La Salette, mamy Lourdes, mamy Fatimę wreszcie, mamy Ati- Akitę również. I ciekawe, że wszystkie te, że Maryja sama przychodzi i poucza nas o sytuacji, w jakiej znajduje się Kościół, świat, ludzkość właśnie w tych, w tych czasach. I tym samym jak gdyby, jak gdyby prawda o, Matki Bo- o Matce Bożej, prawda o, o tym, kim ona jest, o jej roli w planie zbawienia uwypukla się coraz bardziej na naszych oczach. I to myślę, że to jest, to jest coś, co, co od początku Kościoła właśnie nam towarzyszy, czyli my się, my się o Matce Bożej jak gdyby poprzez wieki co, coraz więcej dowiadujemy, kim ona była, o jej roli.
Dowiadujemy od jej samej czasem.
Bo wiadomo, ona wtedy, kiedy żyła, była tą pokorną służebnicą pańską, ale kres dziejów będzie jaki? Będzie, będzie triumf jej serca, będzie triumf jej syna i zobaczymy ją, która jest ukoronowana jako królowa nieba i ziemi.
Triumf jej serca.
Czyli będzie, będzie jak gdyby w opozycji do tego, jak to się wszystko zaczęło, kiedy ona była tam nikomu nieznaną dziewczyną w Nazarecie, do której przychodzi anioł i, o, o, i zwiastuje ją tą wspaniałą nowinę i dokonuje się wcielenie. Także tutaj przy pełni czasów dopiero zobaczymy tą prawdę o, o, o wielkości Maryi. Ale my mamy właśnie świętego Ludwika i o tych prawdach możemy z tego traktatu poczytać już teraz.
Do czego bardzo serdecznie naszych widzów zachęcamy. Ten traktat, tą książkę świętego Ludwika wydał Instytut imienia księdza Piotra Skargi. Zachęcamy i do lektury, i do modlitwy, i do powiększania swojego nabożeństwa do Maryi, Matki Bożej. Bardzo serdecznie dziękuję. Dziękuję Państwu.
Dziękuję bardzo. Szczęść Boże.